Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu szkoleniowym na moim kanale. Moi drodzy, zastanawiałem się ostatnio, jaka jest najgorsza wieża szachowa na świecie. Jak spojrzymy na taką wieżę właśnie w narożniku, czy taką, czy taką, czy taką, to są to figury, które nie błyszczą na początku partii. Oczywiście my te figury odkopujemy, wykonując ruchy skoczkami, gońcami. Te wieże prędzej czy później gdzieś tam idą w bok i wchodzą do gry. Raczej nie polecam, co robią szczególnie początkujący młodzi szachiści, wychodzenia pionkami i ruszania się wieża w ten sposób. Tak się po prostu według sztuki szachowej nie robi. Znalazłem wiele ciekawych przykładów na najgorszą wieżę szachową na świecie, tak to lubię określać. Najgorsza wieża szachowa na świecie to taka, która albo nie ma ruchu, albo jest kompletnie wyłączona z, z gry, albo wcale w ogóle ruchu nie zrobiła. Także ogólnie można powiedzieć, że dosyć łatwo wieżę jest wyłączyć, ponieważ jeżeli ona stoi w narożniku, to wystarczy mu jej wyłączyć dwa kierunki i ona wtedy po prostu nie ma ruchu. Aktualnie jestem w fazie ukończenia kursu szachowego wieżówek, także jeżeli jesteś zainteresowany, napisz w komentarzu, dla mnie to też będzie jakiś feedback. Oczywiście zachęcam Cię do tego, żebyś zapoznał się z moimi końcówkami pionkowymi, to też jest do zobaczenia u mnie w szachmistrz kropka p l w zakładce sklep. To teraz może kilka przykładów. Według Gotham Chess najgorsza wieża szachowa świata to jest właśnie ta, którą widzicie na ekranie. Podobnie też myślał arcymistrz Sejrawan, komentując właśnie jedną z partii. No fatalna wieża, tak? No widzimy, że po prostu nie dość, że nie ma ruchu, to jeszcze jedyne pole, które, na które chciałaby wejść, jest dwukrotnie pilnowane. Inny youtuber podkreślał taką wieżę H osiem, tak zwane Ghost Rook nazywał ją w ten sposób. Ona faktycznie też ruchu nie ma, ale zrobiła takie ciekawe posunięcie wieża H siedem, żeby królowi po prostu zrobić miejsce na polu H osiem. Też bardzo interesująca partia. Ja z kolei znalazłem inny przykład, który myślę, że też byłby bardzo wysoko w, na podium, jeżeli chodzi o najgorsze wieże świata. Otóż jest to partia Karpow, były mistrz świata, który po prostu zrobił kompletną miazgę z arcymistrza Ribliego i zobaczycie, która wieża, co ona tak naprawdę zrobiła, a raczej czego nie zrobiła w partii i do czego to doprowadziło. Także zachęcam Cię do zobaczenia dzisiejszego nagrania.
Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłatę na Patronite. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa.
Anatolij Karpow białym kolorem, Zoltan Ribli czarnymi, partia z Amsterdamu, I B M Amsterdam, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok i Karpow rozpoczął od partii angielskiej, czyli posunięcie C cztery.
Wariant symetryczny C cztery, C pięć, skoczek F trzy, skoczek F sześć, skoczek C trzy, skoczek C sześć. Można powiedzieć, że wariant czterech skoczków w partii angielskiej najczęściej właśnie się robi fianchetto, kładzie się gońca na G dwa i próbuje po prostu rozegrać, żeby on widział jak najwięcej. Tutaj Ribli od razu odpowiedział posunięciem D pięć. Tu jest taka zależność, że jeżeli czarne tego D pięć nie robią, to białe mogą zrobić to samo, tylko po drugiej stronie, czyli będą dochodzić do posunięcia D cztery. I to mniej więcej widzimy w takim wariancie, na przykład zamiast D pięć, co było w partii, jakieś takie spokojniejsze G sześć, to wówczas Karpow mógłby sfianczetować, druga strona też, po roszadzie obie strony i na przykład białe rozwijałyby inicjatywy właśnie posunięciem D cztery. Kto pierwszy rozpoczyna walkę o centrum, często uzyskuje właśnie lepszą grę. C bije D cztery, skoczek bije D cztery. I tu widzimy, że pozycja króli fianchetta jest prawie symetryczna. Tutaj decyduje wysokość pionka C, który oddziaływuje na centrum, dlatego białe po prostu stoją lepiej. Także Ribli po ruchu G trzy zagrał posunięcie D pięć, Karpow to przyjął, skoczek bije D pięć, goniec G dwa, G sześć, też fianchetto na fianchetto. Można ewentualnie pokusić się o takie posunięcie skoczek C siedem. Dlaczego tak się wycofujemy? Ponieważ skoczek jest takim trochę newralgicznym punktem w tej pozycji, ponieważ biały skoczek C trzy i goniec G dwa miałyby tutaj zakusy, żeby go zdobyć. Czarne z kolei za bardzo nie chcą grać posunięcia E sześć, mogą go podbronić, ale z kolei wówczas goniec nie będzie mógł wyjść. Dlatego coś z tym skoczkiem trzeba zrobić. Z pole C siedem wydaje się takie w miarę najlepsze. Nie skoczek B sześć, ponieważ na przykład nie będzie można stworzyć łańcucha A siedem, B sześć, C pięć. Także skoczek C pięć to jest taka, taka opcja, po której na przykład Karpow mógłby zrobić roszadę E pięć i to, co widzimy, tak troszeczkę mi przypomina schemat Maroczego, ale tym razem od strony czarnego koloru. Też tak nie było. W partii nastąpiło posunięcie G sześć. Karpow roszada, goniec G siedem, skoczek bije D pięć, hetman bije D pięć i Karpow odpowiedział D trzy. Ribli zroszował, goniec E trzy. Widzimy dwa gońce wycelowane w stronę czarnych figur, także będą tutaj z pewnością jakieś możliwości ataku z odsłonem. Tutaj Ribli odpowiedział gońcem D siedem. Dlaczego goniec wzmacnia tego skoczka? Już pokazuję to w wariancie. Gdyby na przykład nie było ruchu goniec D siedem, tylko byłoby na przykład jakieś goniec bije B dwa chociażby, to wówczas wieża B jeden, goniec by się cofnął i tu trzeba pamiętać, że jak hetman jest na celowniku gońca, to ten skoczek może po prostu nawet odejść pod bicie. No to szukamy takiego fajnego ruchu. Skoczek G pięć nie grozi niczym specjalnym tutaj na punkcie F siedem i H siedem, ale takim ruchem klasycznym w partii angielskiej jest posunięcie skoczek D cztery. I tu widzimy, że już hetman musi uciekać, a jak nie hetman, to za chwilę będzie tutaj zepsucie struktury pionowej. Hetman ucieka Bicie, bicie i białe tutaj bez problemu odzyskują tego poświęconego pionka, a aktywność pozostaje, tak? Widzimy aktywność wieży. Na jakiegoś gońca D cztery można to zbić i później spada pion na C sześć. Można tu jeszcze białymi dołożyć wieżę na C jeden. Także ten motyw skoczek D cztery trzeba, trzeba zapamiętać. Goniec D siedem właśnie wzmacnia tego skoczka. W partii mimo wszystko poszło skoczek D cztery, hetman D sześć. Tu już widzimy, że tak zresztą poszło w partii, że jak pójdzie skoczek C sześć, goniec C sześć, po tym posunięciu oczywiście nie odbijamy B bije C sześć, no bo ta struktura pionowa jest kompletnie zrujnowana, tylko w tej sytuacji odbijamy sobie hetmanem. No niby wszystko równo, niby ta pozycja nie jest jakaś taka zagmatwana, ale Karpow był mistrzem w takich, w takich sytuacjach, potrafił wyciskać po prostu coś z niczego i zobaczcie, co dalej nastąpiło. Wieża C jeden, oczywiście próba zdobycia pionka i po hetman E sześć mam wrażenie, że to Karpow lepiej zrozumiał tą pozycję, ponieważ poszło wieża bije C pięć i na hetman A dwa wieża B pięć, tu jeszcze się nic wielkiego nie dzieje. Tu oczywiście nie wolno zabrać teraz na B dwa, tak? To są takie pionki, których arcymistrzowie nie biorą, ponieważ jest posunięcie hetman D dwa z motywem związania, no i niestety ten goniec tutaj musi zginąć. Także w partii poszło posunięcie B sześć i teraz piękne posunięcie, uwielbiam takie ruchy subtelne, hetman A jeden. O co tutaj chodzi? Jeżeli hetmany się wymienią, co nastąpiło w partii, to widzimy, że ta wieża dostaje ogromną aktywność. No, ten pionek nie jest na razie do zbicia, ale co jest ogromnym plusem, ten pionek nie ma możliwości ruchu, tak? Ruch A sześć, A pięć jest utrudniony, bo zawsze ten pionek podwisa. Tu zresztą za chwilę będą jeszcze inne motywy. W partii Ribli Węgier odpowiedział wieża z F na B osiem, żeby wzmacniać właśnie tego pionka i już mamy zakusy na powiedzenie, że wieża A osiem podchodzi nam pod, pod taką najgorszą wieżę świata, ponieważ nie ma żadnego ruchu. Nie lubimy takich posunięć, ale na przykład inne posunięcie jak wieża z F na C osiem yy, i po wieży A sześć trzeba się liczyć oczywiście z takim rozwiązaniem, że ta wieża nie ma ruchu. Po prostu ta wieża jak pójdzie do góry, to wtedy się okaże, że jest motyw związania po linii A. I wtedy można zagrać wieża z B na B sześć, ponieważ ta wieża nie jest broniona. I wówczas A B. No i w, w tym momencie nie dość, że białe zdobywają pionka, to jeszcze klasyczny też motyw z partii angielskiej, goniec H sześć i białe po prostu zamatują swojego przeciwnika. Po wieża z F na B osiem Karpow odpowiedział wieżą na A sześć. Król idzie tutaj z pomocą na skrzydło hetmańskie, ale zobaczmy co dalej, jak to Karpow realizował. Wieża B cztery, goniec E pięć, wieża z B na A cztery.
I tu już widzimy, że już jest konkretny problem, konkretna groźba, czyli wieża bije A siedem. W partii nastąpiło posunięcie B pięć, nic niestety nie daje wieża B siedem, z tego względu, że jest wieża bije B sześć, wieża bije B sześć, goniec bije B sześć i ponownie wykorzystujemy związanie. Nie można tego zbić, ponieważ wieża podwisa. I ta pozycja jest bardzo ważna, ponieważ ona uczy nas końcówek. W końcówkach musimy grać aktywnie. Mamy do wyboru dwa posunięcia. Na pewno unikajcie takich ruchów jak goniec B osiem. Teraz już możemy kompletnie powiedzieć, że ta wieża jest po prostu fatalna. Podium, jeżeli chodzi o najgorsze wieże świata. Takich ruchów nie robimy, takie ruchy zawsze doprowadzą do porażki. Tu musimy wybrać aktywną grę, czyli goniec bije B dwa. I zobaczcie, że owszem, ta pozycja jest bez pionka, ta końcówka gońcowa, ale myślę, że z szansami na ratunek. Ta pozycja moim zdaniem nie nadaje się do niczego. Ribli, żeby uniknąć tutaj jakichkolwiek uderzeń na polu B sześć, po prostu sam przesuwa pionka, czyli gra posunięcie B pięć. Karpow się cofnął i wieża B siedem podbroniła tego pionka po raz drugi. Tutaj Karpow oczywiście gra posunięcie B trzy. Nie wolno teraz skonsumować pionka, ponieważ po zbiciu, po zbiciu, po zbiciu i po zbiciu jest bicie na B dwa i mamy taką samą końcówkę gońcową, którą, o której mówiłem przed chwilą, że jest do ratowania dla czarnych, ale jeszcze pozostał pionek. I to nawet jest jakaś szansa może gry na wygraną z pionkiem wolnym. Nie jestem pewien, czy ten pionek jest słabością, czy, czy atutem. W każdym razie pozycja dla czarnych na pewno nie jest gorsza. W partii oczywiście B trzy Karpow nie podstawia tego pionka na polu B dwa. No i teraz patrzcie, co nastąpiło. Coś, czego właśnie Ribli nie powinien zrobić. Ty nie graj pasywnie, graj aktywnie, nie blokuj sobie figur. Goniec B osiem. I tutaj mogę się złapać za głowę, jak ta wieża wygląda. Ta wieża, mamy dwudzieste trzecie posunięcie, ona nie zrobiła jeszcze żadnego ruchu. No, no wygląda to tragicznie, tak? No, poblokowana i po prostu czarne są kompletnie zdołowane. Trzeba grać aktywnie, trzeba iść na, na wymiany. W tej sytuacji po posunięciu B trzy nie goniec B osiem, tylko wieża C osiem. Po prostu trzeba tego pionka oddać. Pion stracony, ale wieża przynajmniej jest aktywna. Widzimy wieża C dwa, po królu F jeden, wieża może ustawić się za plecami, to jest też takie klasyczne ułożenie. No i później próbujemy, próbujemy pionka zdobyć. Tu warto też zwrócić uwagę, że no, takie pasywne granie teraz ze strony białego koloru to i tak straci, skończy się stratą pionka, bo można zagrać posunięcie B cztery. Po szachu król wejdzie sobie i czarne tego pionka zbiją. Jeżeli byłoby inne posunięcie, na przykład po wieży B dwa jakiś goniec H sześć, to tutaj tym razem czarne nie są zamatowane, bo mogą sobie wyjść nie na G osiem, czyli pójdą sobie w drugą stronę, czyli na pole E osiem. Także Ribli goniec B osiem tutaj nie popisał się i zobaczcie, jak Karpow w miażdżący sposób to wygrywa. Najpierw wzmacnia gońca, król podchodzi, później podciąga pionki, czyli D cztery, król D siedem, kolejny pionek E cztery.
I teraz no, białe mogą robić wszystko, białe mogą robić co chcą i yy, to robią, tak? Właśnie przed chwilą tych pionków nie było yy, tak wysoko, a już są ustawione na czwartej linii. Król C osiem, D pięć. Oczywiście końcówka, wyrabiamy pionka wolnego, E bije D pięć, E bije D pięć, wieża D siedem. Co pozostało czarnym? Czarne mogą aktualnie chodzić tylko dwoma figurami, tak? Te dwie figury są na czerwono, wyłączone z gry. Jeżeli teraz dołączymy do tego takie posunięcie jak D sześć, to jeszcze wcześniej goniec miał teoretycznie ruch, po którym białe zdobywały pionka, teraz już tego ruchu nie ma. No i do takich sytuacji musicie dążyć, musicie być tacy precyzyjni jak Karpow, tacy yy, brutalni. Nawet kiedyś takie nagranie zrobiłem, Karpow, taka anakonda szachów, to właśnie on był takim ekspertem od ściskania przeciwnika, co właśnie tutaj pokazuje. Wieża D osiem, Ribli, co więcej pozostało? Najgorsza wieża świata, najgorszy goniec świata, król fatalny i wieża dopełnia tutaj dzieła, wszystkie figury na ostatniej linii. I teraz co trzeba robić w końcówkach? Po prostu podwyższać króla. Także król ma taką ścieżynkę dotąd, a może później w tą stronę, w zależności od pozycji, a może jednak pójdzie, żeby skonsumować wieżę. Także król D siedem w partii wieża E dwa. Tutaj też ciekawy obrazek. Wiele osób mogłoby zamiast takiego ruchu pomyśleć, a po co tak, skoro mogę sobie zagrać po królu D siedem, mogę zagrać po prostu na konsumpcję pionka. Otóż nie warto zdobywać pionka, kiedy przeciwnikowi figury się aktywizują, czyli król E sześć, wzięcie piona, ale w tym momencie następuje posunięcie goniec D sześć. Teoretycznie białe mają cały czas przewagę materialną. Zobaczmy, że w tym wariancie dochodzi do czegoś takiego, że mają pionka więcej, ale to właśnie w tych moich końcówkach wieżowych, w tym moim kursie właśnie będę omawiał takie pozycje, w których pionek więcej w wieżówce nie gwarantuje zwycięstwa. I podobnie mogłoby nastąpić w tej pozycji po ruchu G pięć, jeżeli byłoby goniec D sześć, wieża D sześć i teraz gdyby białe wybrały innego pionka, wybrały sobie w taki sposób wieża bije D sześć, król bije D sześć i, i tak, to też tutaj są pewne szanse remisowe, które no nie gwarantują sukcesu, tak? Trzeba tutaj grać mega, mega precyzyjnie, a po co, skoro można to wygrać w piękny, błyskotliwy sposób. Nie dajmy, za cenę pionka nie dajemy przeciwnikowi aktywności. Także wieża E dwa. <clears throat> Tutaj też fajny obrazek. Król ponownie wrócił na C osiem. Pamiętacie, które figury były mobilne? Te dwie. Oczywiście, jeżeli nastąpi redukcja i zamiast posunięcia król C osiem poszłaby takie posunięcie jak wieża E osiem, to w tym momencie zostaje tylko jedna ruchoma figura i takie coś wygrywa się w taki sposób. Król F trzy, idziemy.
Podwyższamy swoje pionki, idziemy i ten król, to co pokazywałem wcześniej, idzie po tą najgorszą wieżę świata, czyli idzie właśnie w tym kierunku. Tu oczywiście robimy takie ruchy tempowe, żeby przeciwnik się nie rozprostował. Nawet w tej pozycji nie sugeruję, żeby grać teraz takiego posunięcia, chociaż to też pewnie łatwo wygrywa z takim jakimś obrotem sprawę, ale już może przeciwnik się rozprostować, już może zrobić jakieś posunięcie A pięć. Nie dajemy przeciwnikowi najmniejszych szans, także na H sześć zagraj sobie H trzy i znowu wieża nie ma ruchu i goniec też w tej sytuacji nie ma ruchu. I po królu C osiem fantastyczny obrazek, no zobaczcie, jak czarne są zdołowane, a jak białe zdominowały w tej sytuacji grę. Po królu D osiem, król B siedem, no i wieża zostaje tutaj zdobyta. W partii tak nie było, w partii nie wymieniły się te figury, poszło król na C osiem i finał był taki. Wieża E siedem, wieża D siedem, żeby nie stracić nic na siódmej linii i Karpow robi teraz taki odwrót, wieża A dwa. Myślę, że też całkiem niezłym rozwiązaniem pewnie byłoby maszerowanie królem, tak jak w poprzednim wariancie, ale ta partia skończyła się wcześniej, ponieważ na wieża A dwa Ribli odpowiedział posunięciem A pięć i finałowy taki blow, finałowe uderzenie to było ze strony Karpowa wieża na C dwa. I tutaj dużo możliwości, ale wszystkie przegrywają. Ustawienie wieży i króla na jednej linii daje możliwości jakiegoś ataku z odsłony. Także tutaj zobaczmy poszczególne warianty. Przykładowo na A bije B cztery można zagrać sobie posunięcie goniec D cztery, cofamy się. I po królu D osiem gramy sobie po prostu szacha i widać, że białe zwyciężają. Gdyby był jakiś inny ruch, na przykład król B siedem, no to oczywiście bierzemy sobie wieżę w tym wariancie. Cofnijmy się jeszcze do wcześniejszych możliwości. Zamiast wieży C dwa mogłoby nastąpić takie posunięcie, czyli wieża bije A pięć i to daje już jakieś małe szanse czarnemu, ponieważ po zbiciu, po zbiciu goniec bije D sześć. Nie chcemy grać wieżówki z pionkiem więcej, bo tak jak mówiłem, niektóre z nich są mocno remisowe, a tutaj przecież ten pionek może być w tej sytuacji groźny. Także w tej sytuacji po A pięć zdecydowanie lepiej zagrać wieża na C dwa i jeszcze inne możliwości, na przykład zamiast A bije B cztery można zagrać król D osiem, ale to znowu goniec B sześć i jeszcze można zagrać posunięcie wieża bije E siedem, ale to wówczas branie. I po królu D siedem mamy taki sympatyczny obrazek szach i albo czarne oddają w tej sytuacji gońca, albo dostają mata, król E osiem, wieża D osiem, koniec, finito. Piękny obrazek. I jeszcze na chwilę wrócę do tej wcześniejszej sytuacji, także zaznaczam tutaj wieżę i jak myślicie, które miejsce na podium w klasyfikacji najgorszych wież? Myślę, że bardzo wysoko, ponieważ rzadko się zdarza, że wieża nie zrobi ani jednego ruchu w partii, niczym się nie zasłuży. Tak skończy się jej słaby żywot. Także dajcie znać w komentarzu, czy znacie jeszcze jakieś inne partie, w których wieża nie popisała się, nie spełniła swojej roli. No być może taką partię omówię u mnie na kanale.
Zachęcam do subskrybowania kanału, zobacz moje inne filmy szkoleniowe i oczywiście życzę powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.